No cześć Sławek.
Cześć, cześć Tomek.
Siedzimy w Splicie w Chorwacji i jesteśmy na szkoleniu JORM dla zuchwałych. To jest taka moja nazwa własna. Szkolenia na Jeanneau 64 o długości całkowitej 20,1 metra. To jest już nasza druga edycja i ze mną jest Sławek, który zgodził się powiedzieć kilka słów ze swojej perspektywy na temat tego szkolenia. Byłeś u nas rok temu na jachtowym sterniku morskim i co, w międzyczasie nic, nie?
No i w międzyczasie nic, no ale tam cały czas z tyłu głowy żeglarstwo jest takim docelowym, może planem emerytalnym, może coś w tym stylu. A do tego no, potrzebna jest jednak wiedza i wyszkolenie. W przyszłym roku szkolenie na sternika świetnie, świetnie przygotowane. Widać tą wiedzę i praktykę przekazaną. Bardzo, bardzo fajne. Fajna przygoda w ogóle. Jeżeli można połączyć przyjemne z pożytecznym, no to to jest super. W tym roku zdecydowałem się właśnie na tak wielki jacht, wychodząc z założenia, że jeżeli już takim dużym jachtem potrafisz pomanewrować, no to na pewno mniejszym jachtem będzie trochę, trochę łatwiej.
Jedna rzecz mnie tu zastanawia, nie? Bo świeżo po jachtowym sterniku morskim zapisałeś się na tego zuchwałego Jorma, do którego my się zbliżamy i za chwilę wam pokażemy. Ale czy to wiesz, nie za wcześnie, nie? Brak własnej praktyki prowadzenia jachtów, bo tutaj głównie przyjeżdżają osoby, które już mają swoje doświadczenia w prowadzeniu jachtów, nie tylko w Chorwacji, a na takim no nie miały jeszcze okazji, traktują to jako ciekawostkę, może nabrania trochę do tego wszystkiego pokory dla tej masy, dla długości, żeby jeszcze się rozwinąć, aczkolwiek już może w praktyce nigdy nie pływać. Ja to tak oceniam, że fajne jak do manewrówki pokazać, jak ta masa zachowuje się w tej inercji, jak ta długość i co? I czujesz się dobrze? Nadążasz? Zobacz, kto wiesz, nie?
Słuchaj, moje ego jest zaspokojone, bo to wiesz, zawsze ponoć długość ma znaczenie.
<laughs> No tak mówią, no.
Ale też no, byłem ciekaw, jak tak wielki jacht, no nie ma specjalnie okazji gdzieś nawet popatrzeć na takie jachty w marinach, to jest rzadkość, a tym bardziej być uczestnikiem gdzieś szkolenia, móc tym posterować, zobaczyć, jakie ma wyposażenie, jak to wszystko chodzi i działa.
No, racja.
No jacht jest w miarę nowy, więc naprawdę to są pewne trendy w tym nowoczesnym jachtingu funkcjonują i człowiek zawsze jest tego ciekaw. Nie mówiąc o tym, że jesteśmy trochę gadżeciarzami, nie? Jeśli chodzi o samo szkolenie, no to co naprawdę bardzo doceniam, to wspaniała załoga.
Wostek, no.
Widać, że też już zgrani ludzie z waszą firmą, czyli są wierni, to znaczy, że jeżeli klienci wracają, to znaczy, że firma jest ok.
Tak.
No ja też wróciłem, tak? Na coś innego, ale wróciłem. Z drugiej strony, no to, co mi się podoba, to raczej nie bierzesz żadnego sznurka ani koła sterowego w rękę.
Wiesz,
Czuwasz, człowiek się czuje bardzo pewnie koło ciebie, ale jednocześnie wie, że musi do końca wszystko zrobić sam.
daj mi słowo o tym czuwaniu, nie?
No.
Ja się śmieję troszeczkę i mówię, że ja tutaj nie dotykam się steru ani niczego, bo ja za dużo ryzykuję, nie? Jak mi wyjdzie, to co ja zyskam? No w zasadzie nic, bo miało mi wyjść, a jak mi nie wyjdzie, nie? Mam wiele do stracenia.
To <laughs>
To tak sobie żartuję. Nie wiem, pamiętasz dzisiejszego ranka i mnie w tej chwili tutaj przy kei w Splicie, cisza całą noc, zero wiatru i nagle zaczęły promy nam pływać, nie?
Tak.
Rano. Licho nie śpię, trzeba było wyskoczyć.
Wszyscy na pokład.
Tutaj, no dobrze się obłożyliśmy, póki co jest bezpiecznie. No i co, no będziemy tu chyba kontynuować dalej, nie? Słuchaj, a jak, nie wiem, oceniasz, że jakoś nadążasz za tą załogą tutaj, bo ja zauważyłem, że naprawdę przyjechali chłopaki z dużym doświadczeniem, którzy już pływali. Tobie też naprawdę dobrze idzie. Czy to pomaga, jak ktoś tutaj, wiesz, koło ciebie lepszy się kręci, jakoś spływa ta wiedza na ciebie?
No jeżeli się uczyć, to się uczyć od najlepszych. Błędy prowadzą do tego, że no, stajemy się lepsi. Czymkolwiek. No, usatysfakcjonowany jestem tym, że właśnie mogę w towarzystwie świetnych sterników z ogromnym doświadczeniem posłuchać opowieści, zobaczyć, jak oni sobie radzą.
Tak.
Każdy ma też swój styl działania, nie ma sztampy. Więc no, bardzo fajnie, bardzo, bardzo dużo wiedzy.
Akurat mamy ten komfort, że miało być 6 w szkoleniu, w naszym tygodniowym szkoleniu. Przyjechało tylko 4, nie zabrali osób towarzyszących. Wiesz, ja to też się, dla mnie też jest to większy komfort szkolącego. Nie jestem wypoczęty od razu, od rana mi się też Micha śmieje, jestem wypoczęty, bo każdy ma z nas własną kabinę, nie? Na tym jachcie.
No tak.
Ale też spowalniamy ten czas. Nie wiem, czy to dobrze powiedz, bo wiesz, generalnie szkolenie do roboty walimy na ostro, nie? A tutaj tak chyba specjalnie, nie wiem, ja spowalniam to specjalnie, nie wiem, jak to odbierasz, bo codziennie kawuśka, nie?
Nie, to nie ma w ogóle napięcia. No, chodzi o to, żeby połączyć przyjemne z pożytecznym. Jeżeli trzeba by było pójść rzeczywiście tak intensywnie, no to są pewnie jakieś tam trzydniówki, manewrówki. No ale jak się już przyjechało tutaj przez 12 godzin, to może warto trochę korzystać ten czas tak na spokojniej. Tam jest po prostu wszystko. No, nie widziałem suszarek w łazienkach, takich do włosów, to co pytają kobiety najczęściej. Gdyby przywiozła ze sobą, to ma czym włosy wysuszyć.
Tutaj takie obawy zawsze są, że to w marcu może być zimno, wiesz, pogoda jeszcze nie taka.
To w Pro-Skippers tego nie ma w umowie, ale ktoś tam czuwa u góry.
<laughs> Tak akurat, tak, chyba tak, słońce i ktoś nad nami czuwa.
<laughs> No.
Słuchaj, a jeszcze tak co do trasy samej, nie? Bo z poprzednią załogą to ja tak poleciałem, rzeczywiście środek tygodnia był taki mocniejszy, powiało, żeśmy na żaglach szli, było nas więcej, myśmy Polecieli z Milnej do Starego Gradu, potem do Hvaru, tutaj do Splitu, nie?
Mhm.
Żeśmy dużo, dużo chodzili, pływali, a tutaj nagle my w Milnej zaczepiliśmy się na dwie doby. Dzisiaj ze Splitu do Drvenika i za chwilę wracamy do Segetu. Wiesz, czy ta trasa nie jest za mało urozmaicona, tak jak no, w tym rejsie naszym, nie? Czy nie za długo staliśmy w Milnej, po co aż dwie doby?
Cóż, zawsze była też demokracja, tak?
<laughs> Tak, to prawda.
Pytałeś o to, co robimy, czy zostajemy, czy nie. Nigdy nie było czegoś takiego, żeby ktoś powiedział, że jest niezadowolony, że w którąś stronę popłynęliśmy, albo że nie popłynęliśmy, tak? Więc jeżeli nie ma protestów, znaczy, że wszystko jest ok. Mi osobiście jak najbardziej się to podoba, bo po prostu pogoda tak dopisała, że każde miejsce, które się widziało, to jest coś wspaniałego. A na żaglach przecież też wczoraj pięknie płynęliśmy, już mówiąc o tym, że właśnie własności nautyczne tego Jorma są przepiękne.
Słuchaj, zaczniemy wracać do jachtu. Cóż, przed nami jeszcze Mali Drvenik mamy w planie. Trochę kotwicy porzucać przy pomoście.
Tak.
Wczoraj bojki robiliśmy, bo też tu kolega znalazł, że za splickimi wratami w lewo pierwsza zatoka.
Już mówiąc o tym, że się wykąpał.
Ta, jeszcze się wykąpał, jeszcze czas było na kąpiel, a to ma być szkolenie, nie?
Potem przez 2 godziny mi było jeszcze zimno od samego patrzenia.
Jeszcze jakieś manewry chciałbyś tutaj wykonać? Bo to wiesz, koncert życzeń, nie?
Znaczy no to co naprawdę, na co naprawdę czekam, to jest kotwica.
<laughs> O, widzisz, dobra podpowiedź.
Bo to jest taki element zawsze omijany, a niezwykle ważny. No kotwica, no i trochę jeszcze więcej wyczucia tak dużego jachtu, tej inercji, potężnej inercji, przecież to jest tyle ton na wodzie, ale też okazuje się, że przydaje się przypomnienie takich podstawowych rzeczy, jak porządnie zaknagować, <laughs> jak zbuchtować i tak dalej, więc no tej nauki nigdy, nigdy.
Tak, ja czasami was poprawiam, jak spojrzę. <laughs> Staram się nie wjeżdżać na wasze ego, bo w końcu jesteście patentowane żeglarze, niektóre z doświadczeniem, ale jak widzę te knagi, czasami mówię, ops, mówię, panowie skipery nigdy nie rzucali cumy, nie knagowali, tylko ich nadgarstek boli, wiesz, od komenderowania, nie?
Ale cóż, tak,
Ale tak delikatnie poprawić.
tak jest. To też jest fajne, bez spięcia. No, każdy, żeby zobaczył, że jest błąd, ale żeby nie było z tego wielkiej afery, tylko się nauczyć na tej podstawie, nie?
Co przed nami? Dzisiaj chyba na kawusie, nie?
No, harówa, nie? Jak co rano.
Haruwa, jak zwykle. Harówę zaczynamy od kawki
<laughs> Tak, w tej chwili jest robione na jachcie Klar. Czekamy na to, żeby właśnie wystartować.
i do roboty. Słuchaj, dzięki za rozmowę.